Chodzą po górach, biegają, jeżdżą na rowerach. Mieszkańcy powiatu chrzanowskiego preferują aktywną formę spędzania wolnego czasu.
No, staram się w tej chwili chodzić tak raz w miesiącu, dwa razy, w zależności od stopnia trudności, bo niektóre są już takie, na które niestety, ale mój wiek nie pozwala wychodzić. To jest naprawdę coś wspaniałego. Oglądanie tych gór, krajobrazów, obcowanie z przyrodą, no i dotlenienie organizmu.
Rocznie organizujemy ponad sto dziesięć imprez. Są to imprezy, są to wycieczki piesze, wycieczki rowerowe po ziemi chrzanowskiej i okolicach, jak również dla narciarzy wyjazdy. I skupiamy około, teraz mamy około ponad czterystu członków.
Wydaje mi się, że żeby to wszystko jakoś się kręciło, to więcej musi człowieka łączyć niż dzielić. Więc oprócz takich wycieczek wspólnie coś nieraz gotujemy, rozmawiamy na wiele tematów. Jak w każdym małżeństwie. Ale mimo wszystko jednak przyroda, wycieczki rowerowe, górskie, to jest to, co nas napędza pozytywnie. <laughs>
Ostatnio dużą popularnością cieszy się Park Run. W spotkaniach uczestniczą rodziny z dziećmi. Uczestnicy podkreślają, że powiat jest dobrze przygotowany do tego typu aktywności.
No jesteśmy w Kroczymiechu i tak, tak jak w każdą sobotę biegamy od godziny dziewiątej, powiedzmy do dziesiątej, w zależności od możliwości każdego biegającego. No. Nie no, każdy ruch to, jest, to są wszelkie plusy, jeśli chodzi o sprawy fizyczne każdego sportowca i zwykłych śmiertelników. No, ja sobie nie wyobrażam, żeby siedzieć na kanapie i oglądać tylko i wyłącznie telewizję. No. Ruch to zdrowie po prostu.
Czuję się wolna, kiedy biegam. Yy, Co jeszcze? Yy, No, odprężam się, jest mi dobrze. To jest w ogóle najcudowniejszy czas dla mnie od roku.
Po prostu przyjeżdżam tutaj, żeby te pięć kilometrów przelecieć, między innymi po to, żeby zapomnieć o całym tygodniu, o, o tych wszystkich problemach, jakie są.
Lokalni amatorzy sportu i turystyki zachęcają, by ruszyć się z domu i na własnej skórze przekonać się, że w zdrowym ciele zdrowy duch.